Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Powrót do jaja. Back to the Egg. Była taka płyta zespołu Wings Paula McCartneya. Świetna zresztą. Dzisiaj będziemy używać jaj do święcenia. Wraz z moimi przyjaciółmi wymyśliłem, w ogóle dzień dobry kochanemu Państwu, <laughs> wymyśliłem, że zainscenizujemy taki dyskurs delikatny pomiędzy jajami znajdującymi się w koszyczku przed święceniem samym. Być może u Państwa też coś takiego jest. Bardzo jestem ciekaw. To gramy. W koszyczku jedno jajo trąciło drugie czubkiem. Hej, you, do ciebie mówię, puknijmy się w skorupkę. Wyraźnie zaskoczone to drugie.
Przyjacielu, skorupka o skorupkę, przepraszam, w jakim celu? A jeśli się rozleje?
To pierwsze z miną hardą.
Ach, jakim cudem, przecież zrobili cię na twardo. Spokojne twoje jajo, koszyczek jest publiczny, a poza tym puknięcie ma wymiar symboliczny. Życzeniom wzmaga rangę, bez niego nie ma życzeń, więc dzisiaj na puknięcie szczególnie przyznam liczę.
Niech władcy jajogłowi się w końcu pukną w głowę i ruskie jajco pukną uczynkiem, a nie słowem.
Poza tym dużo zdrowia w radości, a nie w nerwach. Tu jajo swe życzenia musiało nagle przerwać. Pognało do kaplicy, już się w koszyczku pyszni, do koleżanki mówiąc: uwaga ksiądz, <laughs> będzie prysznic.
Bo Polaski nie pozwalałem. Wesołych świąt, wszystkiego dobrego, siemoniaczek. No to już się Państwo pożegnali.
A ja też wesołych świąt. Wszystkim życzę good luck i good luck i w ogóle wszystkiego everybody.
A ja tylko jeszcze przypomnę, że mamy dzisiaj Wielką Sobotę, 19 kwietnia. I imieniny obchodzą Emma i Jerzy, a także Cieszyrat, Dionizjusz, Dionizy, Ekspedyt, Ekspedyta, Elfek, Ema, Irydion, Konrad, Krescencjusz, Krescens, Krescenty, Leon, Leona, Leontyna, Pafnucy, Tymon, Sokrates, Wierzyn, Wigilia, Wincenty i Włodzimir. Najlepszego wszystkiego, kochani. Nietypowe święta, dzień doceniania męża, drogie panie.
Dzień płyty, nie chodnikowej, płyty winylowej, przepraszam. Mam dużo. Światowy Dzień Cyrku, Dzień Czosnku i Dzień Rowerowy. No to właściwie wszystkie dni to ja bardzo poważam, szanuję i obejdę. Przysłowie na dzisiaj. Chcesz mieć kęs płótna dobrego, siej len na świętego Jerzego. Dobrze. Cytat dnia Janusz Korczak. Nie wolno zostawiać świata takim, jakim jest. No więc jeżeli nie wolno tak zostawiać świata, to nie zostawimy świata bez gry półsłówek. Na koniec będzie taka radosna bardzo. A mianowicie szal w balecie. Do widzenia. Gdybyśmy się nie widzieli, to ja wszystkiego dobrego Państwu, ale mam nadzieję, że jutro będę miał okazję Państwu pożyczyć.